No okej, cześć kochani, dawno nie nagrywam żadnego odcinka, więc dzisiaj nagram. Nie będę pokazywała kluczy, tylko po prostu jakieś rzeczy zakupiłam. I po pierwsze to kupiłam sobie VIP. Razy dwa. Bardziej, że VIP na miesiąc. I jeszcze dodatki do niego za 14 zł. I ogólnie jest nowy świat. I ja wam kluczy nie pokażę, bo wiem, gdzie są tylko dwa. A ja nie pokazuję od innych youtuberów. Bo właściwie dużo osób już zrobiła, więc taki odcinek bardziej pokazujący. I może pierwszą rzeczą, którą jest nowego, to koła. To oczywiście można sobie kręcić w ogóle, o co ja gadam. Dobra. I do wygrania są takie rzeczy. Jakiś pistolet, buty, piracka armata. Mam nadzieję, że ta piracka armata jest do jakiegoś świata. I jest też zwierzaczek. Ale lagi. Jest też sobie zwierzaczek. On się nazywa Mer Nilsson. To jest bardziej jakiś styl piracki. To jest wakacje i jeszcze styl piracki. Kolejną rzeczą, którą kupiłam, to parę rzeczy, to ja wam mogę pokazać. To są te skrzydła, ten ser i kupiłam sobie niechcący traktor. Jak tak można powiedzieć. Najbardziej jestem zadowolona z tego sera, bo zawsze go chciałam mieć, ale jakoś nie mogłam go znaleźć. I co to jeszcze mogę wam pokazać? Dobijam 57 level z kryształami VIP-owymi, bo pamiętacie z tych wszystkich odcinków, że miałam ich dużo. Mam nowego zwierzaczka. Nazywa się Wercik, jak moja kuzynka. Bo z nią kupiłam tego zwierzaka. I ogólnie to ja miałam napisać Wercik, a wyszło Wecix, więc zmienię to później. Jeszcze niektóre rzeczy to dziękuję, że dajecie mi te wszystkie autografy. Codziennie odbieram je, więc teraz nie pokażę wam je, bo chcę dobić 58 level. Ale już blisko jest. Jeżeli będziecie mi pomagać uśmiechami, to myślę, że dobiję. Co to jeszcze mogę wam, nie wiem, pokazać? O, że kupiłam nowe klocuszki.
Kupiłam, znaczy odebrałam skałę macierzystą, gorącą smołę, obsydian i kolce. Jeszcze mam tą walizkę. I niedługo na moim koncie się pojawi nowy parkour. To jest taki. On będzie się nazywać Obsydian vs ten. Skała macierzysta. Mogę wam pokazać na razie początek. Na razie zaczyna się tak. No i tu po prostu sobie chodzimy. To jakoś wymyślę sobie dalej. No i tu się idzie. I tu będę musiała jeszcze tutaj, o tu, będę musiała jeszcze dać więcej tej skały, żeby przechodzić sobie tutaj, bo tu będzie smoła ta, gdzie ta skała. Więc jak na razie ten parkour wygląda tak. Jeszcze go nie zakończyłam, bo wczoraj go dopiero zaczęłam, już mi się dalej nie chciało. O, i to są nowe te kryształy. Wy już to widzieliście raczej. Na pewno, zależy też, kto wchodził na BSP. Ale są nowe kryształy. Czyli drewno i kawałek złomu. I Davidy, ale ja ich w ogóle jeszcze nie spotkałam. Może tylko z 5 razy. Bardzo mi się podoba ten nowy VIP. Chciałabym mieć ten ogon i tego zwierzaczka. Ale <laughs> nie stać mnie, lol. Stać mi tylko było na miesiąc. A czy no może jeszcze byłoby mi stać na jakieś 3 miesiące, ale też nie chcę wydawać za dużo na tą grę. Bo chcę sobie na coś innego zbierać, nie wiem, na swój laptop, może tablet, coś w tym stylu. I tak ogólnie to teraz możemy już sobie przejść jakieś parkury lub iść na kopanko, ale chyba możemy iść na kopanie. Pójdę chyba na zamkniętą. Bo teraz właśnie jak jestem tym VIP-em, to się cieszę, bo mogę nagrywać jakieś odcinki bez ludzi, czy bardziej bez widzów, albo kopanie bez ludzi i wszystkie te kryształki są dla mnie. Najbardziej lubię te duże mapy, gdzie jest mega dużo tych kryształów. Ja sobie wszystkie sama zbieram. Ja zawsze robię tak, że kopię sama do 90 i zapraszam potem tylko człowieka. Jakąś osobę. Osóbkę.
Byle jaką po prostu. Ale zawsze do mnie ludzie dużo nie przychodzą. W ogóle nikt prawie nie przychodzi, aż nagle znajdę jakąś, która może przyjdzie. Ale to nie jest częste. Więc nie wiem, czy ktoś przyjdzie. Do takiej osoby jak ja. Ogólnie teraz dużo osób mnie zaprasza do znajomych i pyta się, czy ich dodam. Mogę was dodać oczywiście. Tylko trochę mam problem, bo ja mam 700 znajomych i nie mam miejsca na was. Usuwałam nam, ale nie wiem, może ja zrobię tak, teraz mogę dodać, bo jestem VIP-em, ale chyba zrobię tak, że jakiś na przykład odcinek, że zginę dodaję jedną osóbkę. Bo nie chcę jakoś, żebyście byli na mnie źli, że ej, dlaczego ty w ogóle nas nie dodajesz? Mogę was dodawać <laughs> jak chcecie, bo właściwie każdy z tych osób chciałby mieć, a ja wszystkich nie mogę was dodać, to jak jesteście moimi widzami, to może mogę was dodać za albo unikat jakiś taki, nie jakiś mega cenny. Nie musi być jakiś na przykład z tego. Albo unikat taki, albo pozdro na przykład, ale wtedy jak mi dodacie coś na stolu. Albo jak dacie mi mega dużo uśmiechów lub autografów, to wtedy was mogę dodać. Bo ogólnie to ja nie będę robić takich live'ów na pieniądze, bo ja nagrywam po prostu prosto dla was i nie będę chciała od was brać pieniędzy. Niektórzy dają te pieniądze na przykład, żeby dodać, żeby po prostu... No youtuberzy, połowa youtuberów robi tak, że za pieniądze na przykład dodaje was do znajomych, ale ja tak nie robię, ja nie będę tak robić, po prostu możecie mi dać na przykład, nie wiem, maksymalnie z 50 autografów, ja to obliczę i was dodam. A jak ktoś ma problem, na przykład VIP-owe osoby mogą dawać mi po 50, a te takie mniejsze level, takie mniejsze osoby, które nie mają VIP-ów, mogą mi dawać z 30. Ja już sobie zacznę kopać. Dobra, za chwilę będzie napływ. I już jest.
To sobie zbieram na laser za stówkę. Będzie szybciej kopać. Dobra, coś mam. Uwa, uwa. Ale fajnie. Czekaj, to jak tu jest. Dobra. Fajnie, że akurat kopię w tym miejscu, gdzie drabinka. Dobra. Myślę, że chyba teraz już mi starczy. Już powinno. No, to prawda. Starczyło. I będę mieć sobie laserek. Przepraszam, ale ktoś się tu tak drze. Z tym laserem o wiele łatwiej idzie. Ja zawsze, teraz jak mam właśnie tego VIPa, od teraz cały czas zbieram tylko na laser za stówę. Dobra. Wczoraj napiszę, że nagrywam. Spytam się, spytam. Okej, pozdrawiam cię.
Ogólnie uzbieram sobie na te bananki. Oddam. Okej. Ogólnie też się skapnęłam, że to wyłączyłam na chwilkę. Teraz rozbieram na drabinę. Okej, troszkę jest tu. Okej, mam. Dobra, drabinka. Jezu, ale oni pole są. <laughs> XD. Sorry ci. O, co ja... O Jezu, co ja zrobiłam? Ojoj. Trochę niedobrze. Dobra, jeszcze trochę jej oddam. I znowu stopowałam. Kurde. Musiałam zastopować, ponieważ moja mama coś mi <laughs> gadała i nie chciałam, żeby to było na filmiku.
Dobra, jeszcze trochę pozbieram na tą bombę, bo brakuje nam bardzo mało do piekła. Jesteśmy na 90 którymś. Dobra, mam bombę. Okej. Dobra, jesteśmy sobie w piekle. To chyba jest ten mały. Okej. I to. Weź sobie. Dobra, trochę sobie oddam. Dobra. To już mi ostatni jakby oddania.
I zaraz dla was nagram kolejne. Dobra, to pozdrawiam was, pa, pa.